Witajcie, dzisiaj jedziemy z moją mamusią na plażę, że mamy nie pokażę, bo prowadzi. Dzisiaj pokażę wam nasze polskie jeziorko. Właśnie jesteśmy w Gostyniu. Ja robię z tego film, bo powiedziałem sobie do mamy, może nagramy film. Wiem, że słychać samochód, bo jedziemy Oplem, ale to już mniejsza. Jedziemy obok Orlenu, ja będę trochę gadał, gadał. Najwyżej zrobię jakieś cięcia. Nie używam dzisiaj żadnych filtrów, wszystko jest ok. Ok, ja jestem przygotowany, jak widzicie, czapka, nakrycie głowy najważniejsze. No. No to ja trochę, no to sobie trochę pogadamy. Mama, działa klima?
Nie.
Szkoda. Dobra. Jedziemy obok cukrowni, tak sobie pojedziemy i pojedziemy i po prostu jedziemy sobie nad jeziorko. No, ja robię cięcie i się widzimy nad jeziorem. Aha, i chciałbym przypomnieć, że polecam mój ulubiony sklep czy tam osiedlowy sklepik ABC, tak jak widzieliście na jednym z filmów, którego chyba jeszcze nie wstawiłem, bo lub nie wiem, tam zawsze są lody ekipy. Polecam ten sklep osiedlowy, zawsze jeżdżę. Zostałem klientem tak zwanym. Bo ani jednego dnia nie wytrzymam, żeby tam pojechać. Aha, no. To nie mi się, tylko my się widzimy my na plaży, jak już dojedziemy. Piu! No, my sobie teraz jedziemy. No i tak będziemy jechać, jechać. No i ja wam trochę pokażę, jak wygląda teren.
Że przez te filmy masz mama później miejsca w telefonie, telefon się nie działa, nie?
Dobra, trochę sobie popatrzyliście. Mi się jeszcze telefon nie rozładował. No właśnie, no jedziemy na to jezioro, jedziemy. Trochę nam to zajmie, więc my się widzimy, jak dojedziemy nad jezioro. Jesteśmy na stacji paliw u Markowskiego.
Ciszej bądź.
Będziemy tankować i no po prostu jedziemy już na to jezioro, no bo musimy zatankować. Dobra, my już przy tankowaniu. No i będziemy tankować, no. Mama zatankuje, no i musimy dalej jechać. Ale śmierdzi paliwem, ale lubię ten zapach. Fajny. Polecam jeździć do Grzybowa, bo dużo grzybów nazbierałem. Takich też na nogach. Grzybków na tych nogach. Wywalaj śkadlu. Dobra. Loczek chciał coś powiedzieć. To my czekamy. Mama chyba i poszła już zapłacić. No to co? Ja tutaj się rozluzuję. Je okienko otwarte. Spójrz na naszą bestię, co? Słychać, słychać. Muszę na chwilę odpiąć, bo trochę mi niewygodnie. Obok nas stoi normalnie BMW. Robię cięcie. Dobra, już zapięty. Zapięty? Zapięty. Są tu jakieś grosiki, ale będę kradł. No to my jeszcze poczekamy tą chwilkę. Tak może jeszcze 5 minut.
Ale rozumiecie nazwę hot dog? Popatrzcie, gdzie gorący pies, czyli gorący jamnik. Mówiłem, mam mniejszą grzywkę. Boże, mi się ściął. Teraz... Kurde! Jakaś mucha nam tu wleciała. Ale dobra, walę. Mam wywalone w tą muchę. Tu i tak jest. Jest ten Markowski i tak jest tutaj rozwalony. Ciekawe ile... Okej. Dobra, moja mama już chyba idzie, jest już. No to ja czekam. No co jest? Nie mogę się otworzyć?
No bo się czasami od centrali... Weź tą czapkę, bo ona mi spadnie. I okno przykręć, nie?
Dobra. Jakaś kartka.
O, parkowanie.
No.